Cześć wszystkim.
Cześć!
Dzisiaj odcinek Q&A. Odpowiemy na Wasze pytania, które najczęściej są zadawane właśnie tam na dole pod odcinkami w komentarzach, więc
I postanowiliśmy je wszystkie zapisać i po prostu Wam dzisiaj odpowiedzieć na nie.
odpowiedzieć. Dobra, pierwsze pytanie. Ile mamy wzrostu?
Więc tak, wzrostu mamy 1,68 m, Anita ma 1,67 m. Nie wiem, jak to się stało, ale tak mamy w dowodzie.
Nieprawda, bo ty sobie dodałaś 1 centymetr.
Nie, bo jestem wyższa.
Chyba szersza w pasie. Ile ważymy?
Jestem szczuplejsza i wyższa.
Ile ważymy? No to w sensie...
To różnie.
<laughs> No, ja ostatnio ważyłam 50. To niby...
A ja ważę 48-49. To jest właśnie taka różnica. Między nami kilo zawsze jakieś tam było.
No.
A myślę, że to w mózgu po prostu...
No, na pewno. Tłuszcz waży więcej.
<laughs> Pojechałam sama.
Dobra, gdzie mieszkamy? Mieszkamy w Warszawie, od urodzenia jesteśmy z Warszawy. Ale mieszkamy już teraz osobno, a mieszkałyśmy wcześniej razem. Ja mieszkam na Muranowie, Edyta też na Muranowie, bo mieszkamy jedną ulicę dalej od siebie, więc
Adresu nie będziemy zdradzać, ponieważ jeszcze nie jest ten czas.
jeszcze nie jest to czas, może nigdy nie przyjść. Jakie lubimy owoce?
Więc tak, moim ulubionym owocem jest granat.
Moim też.
Anita spapugowała po mnie i też ostatnio nawet codziennie je ten owoc. No ale jak wiadomo, dla nas dziewczyny ten owoc jest bardzo zdrowy i ma najwięcej estrogenu i jest to owoc piękności i młodości.
No tak, ma najwięcej estrogenu. Popisowa potrawa. Czyli tak, co twoje popisowe?
Więc tak, jest mi wstyd z tego powodu, ale moim popisowym daniem są kotlety mielone.
Czy były chyba?
Były i teraz obecnie nie mam takiego dania, więc muszę się nauczyć czegoś.
A ja zawsze słyszałam, że najlepszy robię makaron z szpinakiem i z fetą i z czosnkiem. <laughs>
Tak, nie muszę to potwierdzić, jest to prawda.
Czy makaron, no jakiś tam penne czy coś.
Tak.
Ale coś jeszcze robiłam. A sałatkę grecką dobrą robię podobno.
No i Anita też bardzo robi dobre naleśniki i trzeba przyznać, że robi mega te naleśniki, cieniusieńkie, nie wiem skąd, jak się nauczyła, ale umie robić.
Takie cieniusieńkie.
Ja robię takie grube omlety.
Ona nie potrafi nic zrobić.
Że ja nie umiem robić. Może dlatego jestem chudsza.
Może dlatego... O, ja jestem grubsza, bo ja umiem gotować, ona nie.
No.
Dalej. Jaki jest nasz ulubiony zapach? Mój jest ulubiony zapach, to mi się zmienia ciągle, ale tak Manifesto w zimę Yves Saint Laurent.
Tak, to się zmienia.
Taki mocny zapach, intensywny.
A z moich jest to Versace Noir albo Versace Eros. Jakoś ostatnio mam fazę właśnie na Versace. Wcześniej też się to zmieniało, ale tak samo Manifesto, <laughs> Avona.
A ostatnio z Avona, ostatnio z Avonu <laughs> używałam mgiełkę do ciała.
Nie, no i tak ogólnie, no jak na razie jest to Versace Noir, gorąco Wam polecam ten zapach, bo na zimę jest po prostu zajebisty.
Dobra, jakie jest wasze hobby? No to jak mogliście zauważyć i możecie zauważyć na naszym kanale śpiew oczywiście, śpiewamy stale i ciągle. Ja chodzę do szkoły muzycznej, Edyta zresztą przychodzi też na zajęcia z wokalu.
Ja tam się dołączam i też przychodzę na te zajęcia.
Tak.
Ogólnie całe życie chodziliśmy na zajęcia z wokalu, więc jakby jest to kontynuacja tego.
No i tam nagrywamy i na pewno się przekonacie wkrótce, jakąś usłyszycie naszą piosenkę, taką nasz własny utwór razem z tekstem.
Jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak śpiewamy, to wejdźcie tutaj na nasz odcinek specjalny z piosenką Norah Jones.
Z piosenką Nory Jones, coverem. Dobra, kolejne pytanie. Co sądzicie o malowaniu chłopców? W sensie, jak się faceci malują, czy chłopcy? Ja uważam, że no, w sensie każdy ma prawo do robienia tego, co chce, a zresztą, no wiadomo, każdy ma tam jakieś problemy z cerą i na przykład faceci też potrafią sobie użyć korektora albo podkładu i myślę, że jest coraz więcej takich i chłopaków, i facetów, którzy są bardziej świadomi i jakby wiedzą, że mogą poprawić jednak tą cerę, mimo że nie wygląda dobrze.
No moim zdaniem również. Jeżeli ktoś ma problemy z cerą i mamy teraz już dostęp do kosmetyków, nie muszą tylko używać kobiety podkładów i korektorów i jakby chcemy coś ukryć, to jestem jak najbardziej za, aczkolwiek nie polecam takich grubych tapet i kładzenia pudru nie wiadomo jakich ilości, bo wygląda to mega nienaturalnie, ale jeżeli chcemy coś zakryć, ten korektor jest tak samo dla kobiet, jak i dla mężczyzn.
Tak, zresztą są sprzedawane już produkty dla mężczyzn, jakieś korektory, też podkłady w Douglasie są.
Dokładnie. Wszystko się zmienia, więc jakby idźmy za tym, żeby to się zmieniało i żeby każdy czuł się jak najlepiej.
Jakie są wasze ulubione kwiaty?
Moimi ulubionymi kwiatami kiedyś były, pewnie was wszystkich rozśmieszę w tym momencie, były lilie cmentarne.
Lilie cmentarne.
I bardzo zachwalałam te kwiaty i uważałam, że są najpiękniejsze i najfajniejsze i w ogóle to są moje ulubione kwiaty, tak. Tylko kiedyś <laughs> przeczytałam właśnie, że duża ilość tych kwiatów w pomieszczeniu potrafi zabić człowieka. No nie wiem, jaka musiałaby to być ilość, aczkolwiek wiem, że są trujące i nie jest to fajne, poza tym są cmentarne. Więc jakby mi się to już zmieniło <laughs> dawno, dawno temu i jestem może taka bardzo jakaś tradycyjna i taka, nie wiem, pospolita, bo są to róże. I bynajmniej czerwone,
No, u mnie to samo. U mnie to samo, czerwone róże zawsze trafiają w moje serce.
więc jeżeli ktoś chce nam wysłać kwiatka, <laughs> to polecam czerwone róże.
<laughs> Tak. Dobra, dziękujemy wam serdecznie i zapraszamy do oglądania. Pa, pa!
Pozdrawiamy!
I też normalnie do szkoły to nie polecam ci ani bronzera, ani różu, ani w ogóle zestawu do konturowania, ale ze względu na to, że mówiłaś, że dzisiaj idziesz, tak?
Ze znajomymi, tak, na pizzę.